Werka mnie zabije, będzie cały brudny.
Wróciłam od Sylwii i sobie leżę z chmurką. Miałam się iść kąpać, ale po prostu nie mogę, zobaczcie. Tak sobie śpi. Jutro wyjeżdżam do Warszawy i muszę się nią jeszcze nacieszyć, więc pewnie jeszcze z dziesięć minut poleżę, mimo tego, że jutro nad ranem mam pociąg. Ale nie chcę się z nią rozstawać tak bardzo, bardzo, bardzo. A Wam życzę dobranoc i oczywiście miłego jutrzejszego dnia.